Jak wybrać się na bezkresne fale rzeczywistości? Wow. Technicznie rzecz, rzecz biorąc, żeby pomóc sobie w drodze do tak zwanej wyższej świadomości, co też yy, dopóki jej nie osiągniesz, jest dla ciebie jedynie koncepcją, więc to, co się stanie, będzie czymś innym niż się spodziewasz. Yy, jest, jest szereg rzeczy, które możesz dla siebie zrobić, żeby się przygotować i się zbliżyć do tego rozprężenia, czyli do uzyskania tego stanu. I są to mniej więcej między innymi takie rzeczy. Przede wszystkim musisz zadbać o własne ciało. W jaki sposób wprowadzać do niego wysokowibracyjne pokarmy. Mięso, czyli martwe ciało, ma najniższą wibrację ze wszystkich możliwych pokarmów. Zatem jedząc po prostu mięso, jesteś na coraz niższych wibracjach. Łatwiej się stresujesz, łatwiej dopadają cię emocje i generalnie nie chce ci się żyć, bo te wibracje są po prostu niskie. Zatem, jeżeli odstawiasz mięso, i powiem wam, że w moim przypadku ja chciałem, ja zrobiłem test osiem lat temu ponad, yy, chciałem sprawdzić po prostu, byłem fanem mięsa, a chciałem sprawdzić, jak będę się czuł bez mięsa przez dwa, góra trzy tygodnie. I po dwóch tygodniach postanowiłem trzeci tydzień i po trzech tygodniach czułem się tak wyśmienicie, że nie jem już mięsa ponad osiem lat. Polecam zatem, żebyście sobie sprawdzili chociażby na trzy tygodnie taką, taką opcję. O, ale bez mięsa. Słuchaj, jeżeli, nieważne ile masz lat, jeżeli nigdy nie przetestowałeś, jak się czuje człowiek bez jedzenia mięsa, to nie wypowiadaj się na, na ten temat, bo robisz siebie barana zwykłego. Co, czy, czy, czyż nie jest tak? Jak można się wypowiadać na temat, o którym się nie ma zielonego pojęcia? Zatem sprawdź, jak się czujesz i, i będzie dobrze. I tym samym podwyższają się twoje wibracje, w związku z czym jesteś w stanie y, przyjąć więcej rzeczywistości. Kiedy twoje wibracje są niższe, zamykasz się w sobie i y, zmagasz się z dniem codziennym, ze sprawami. Kiedy masz wyższe wibracje, jesteś, jesteś na fali, masz entuzjazm, radość istnienia i wtedy wszystko jest możliwe. Kolejna rzecz, ćwiczenia fizyczne. Ludzie, nie zapominajmy o ciele. Ciało jest, jest naszym pojazdem, jest naszym wehikułem. Jeżeli ciało jest zamulone na przykład martwym y, jedzeniem, przetworzonym, czy, czy glutenami, cukrami, innymi gównami, jakimiś kawami, słodyczami, y, makaronami, jajcami, mlekami, to swoją drogą mleko jest po prostu, no i nawet dobra, to będzie inny, inny temat, ale wszystkie produkty mleczne typu masła, mleka, y, sery, to są generalnie bomby sterydowo-hormonowo-antybiotykowe, bo, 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 bo krowy są wypasane na antybiotykach, sterydach i hormonach. Więc to, co, co uważasz jako mleko, jest masą mlekopodobną. Już dawno tak było. No chyba że zaopatrujesz się w ekologicznym yy, gospodarstwie. Ćwiczenia fizyczne. Jak ty chcesz wzbić się na wyższe wibracje, jeżeli twoje ciało nie jest w stanie ich osiągnąć w ogóle? Jeżeli nie jest w stanie się rozprężyć. Osiągnięcie y, tego wyższego stanu świadomości ostatecznie nie zależy od ciała, ale jeżeli twoje ciało jest rozprężone i oczyszczone, jest ci o wiele łatwiej osiągnąć ten stan. Zatem odpowiednia dieta, lekka i wysokowibracyjna, ćwiczenia fizyczne, które dotleniają twoje ciało, rozluźniają je i sprawiają, że, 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 że ciało jest w ogóle takie, no, no rozumiecie, takie jak rzeczywistość, <laughs> czyli takie, większość ludzi to są, poruszają się jak kloce po prostu. To dlatego, nie, nie dlatego, że są klocami, tylko dlatego, że nie dbają o własne ciało. Nie rozciągają ciała, nie robią ćwiczeń fizycznych, w związku z czym kurwa chodzą tak. Automasaż. Możesz, zwróć uwagę, że możesz wymasować sobie praktycznie całą, całe ciało samemu. Automasaż, coś pięknego. Odkrycie również na <laughs> innej ceremonii, przez jak to od pięć godzin masowałem się. I następnego dnia, no jak nowonarodzony. Warto to robić codziennie, chociażby przez, przez parę minut różne części ciała. Szybko spostrzeżesz również, że czujesz się bardziej zrelaksowany, że twoje myślenie się zmienia, że masz więcej energii, więcej entuzjazmu. Ludzie, yy, żyjcie. <laughs> Albo nie żyjcie. Wasz wybór. Natomiast te, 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 chociażby te trzy rzeczy na dobry początek można dla siebie zrobić. Jeść wysoko wibracyjne, warzyw, żywe warzywa, owoce, nasiona, orzechy, suszone owoce yy, i na przykład kaszę jaglaną, płatki można, ona odkwasza organizm. Warto to zrobić, bo wszystkie te produkty mleko po, po, podobne i, i słodycze zakwaszają organizm i wtedy wszystkie or- procesy w organizmie przebiegają wolniej. Zatem kasza jaglana jest, jest y, najstarszą y, kaszą robioną z, z, z prosa i jest, jest tak zwaną królową kasz, która od, odkwasza organizm.
Ćwiczenia fizyczne chociaż pięć minut dziennie, no na litość boską, no chyba można to zrobić dla siebie i dla ludzkości, <laughs> bo aha, ha, teraz się wszyscy uśmialiśmy, dobra, jedziemy dalej. Dlaczego dla ludzkości? Dlatego, że yy, yy, dlatego, że zwróć uwagę, że jeżeli twoja energia się zmienia i poruszasz się w rzeczywistości, oddziaływujesz tym samym na inne osoby. Idąc na spacer, mijając te osoby, będąc w sklepie, będąc w pracy, twoja energia oddziaływuje na innych ludzi. Jeżeli jest to energia kloca yy, zestresowanego, to wprowadzasz do świata klo- klocowaty stres. Jeżeli jesteś zrelaksowany i rozprężony, jesteś jak drogowskaz, jak latarnia dla, yy, dla ludzi, którzy płyną przez życie. Być może się wtedy ktoś ciebie spyta, o co chodzi, czemu żeś się tak naćpał, <laughs> co się z tobą dzieje. Po prostu się spytają i powiesz wtedy, że słuchaj, no jem wysokowibracyjne rzeczy, dbam o ciało, rozciągam się yy, yy, i, i również masuję ciało, w związku z czym jestem zrelaksowany, yy, przepełniony radością i entuzjazmem. I chyba widzisz to wyraźnie, ponieważ to ze mnie wypływa. Dlatego się mnie o to spytałeś. Czy spytałaś. I w ten sposób, robiąc te trzy rzeczy, kochani, pokarmy wysokowibracyjne, ćwiczenia fizyczne, yy, automasaż. <laughs> I życie jest piękne. Nie jest to takie hop siup. Przede wszystkim. I wam również to polecam. E, chodzenie na boso, przytulanie drzew, jedzenie wysokowibracyjnych yy, pokarmów typu żywe warzywa, owoce, nasiona. Mm. Pośpiewajcie sobie, możemy sobie, <laughs> możecie sobie pośpiewać, ponucić, zintegrować się, zatrzymać się w tym okresie i pozwolić starym programom tak jakby opaść. Zwróćcie uwagę, że, ten, że to, co w ogóle robią media, to, co robi telewizja, to jest trzymanie nas po prostu w strachu. I to kurwa było wiadomo od dawna, ale teraz, kiedy świadomość się poszerza, my nagle zaczynamy widzieć. Aha, czyli ja jestem nieskończonym istnieniem, doskonałym, Zintegrowanym z naturą i z kosmosem, ale jest jakiś kurwa, jakiś system zrobiony taki, żebym ja tego nie odczuwał, żebym czuł się źle i żebym tak naprawdę brał udział w tym systemie. Płacił za to, nie myślał o tym, że jestem zjednoczony z kosmosem i z naturą i to odczuwał, bo wtedy byłbym wolny i, po, i, i odszedł od systemu.